Hej kochani, w dzisiejszym filmie rozgłowimy się nad tym, jak bajki dla dzieci mogą nam pomóc w nauce języka obcego. Wiele osób chcących nauczyć się języka obcego szuka od razu jakichś zaawansowanych metod, rozwiązuje jakieś zadanka z gramatyką, szuka rozbudowanego słownictwa, kiedy tak naprawdę mamy bardzo proste sposoby i efektywne na to, aby rzeczywiście nauczyć się tego języka. Jednym z nich jest właśnie nauka języka obcego poprzez bajki dla dzieci. Takie bajki możemy znaleźć m.in. na YouTube i już wyjaśnię, dlaczego nauka z bajek dla dzieci jest tak efektywna, a dlatego, ponieważ mamy tam do czynienia z naprawdę bardzo prostym językiem. Jest to język, tak jak sama nazwa mówi, bajki dla dzieci, czyli jest to taki właśnie język dla dzieci, które dopiero zapoznają się z tym całym słownictwem w ich języku, czyli konstrukcje gramatyczne, słownictwo oraz kontekst będzie naprawdę dosyć prosty, co osobom początkującym w danym języku bardzo przyda się w rozbudowywaniu ich słownictwa oraz w poznawaniu kontekstu zdania, struktury oraz gramatyki. Również co pomaga w utrwaleniu słownictwa, które poznaliśmy, jest to powtarzalność. Słowa, które poznaliśmy oraz frazy mogą powtarzać się w innych bajkach dla dzieci i gdy obejrzymy jedną, później następną i cały czas widzimy te powtarzające się frazy, to o wiele łatwiej nam się to zapamiętuje i to w naturalny sposób, a nie wkuwając właśnie to. Bardzo istotny jest tutaj również kontekst wizualny, czyli to, że możemy łączyć obrazki z dźwiękami. Oglądając taką bajkę, widzimy, co się dzieje, widzimy przedmioty i kiedy nazywane są te przedmioty, to nie musimy sobie tego tłumaczyć, tylko łączymy obrazki ze słowami. A jak wykorzystać właśnie takie bajki w nauce języka obcego? Zamiast samego oglądania tych bajek, co oczywiście możecie robić również, ale jeżeli jesteście początkującymi w języku, w którym oglądacie te bajki, to polecam Wam, abyście odpalili właśnie napisy w tym języku, w którym ta bajka jest. Czyli na przykład oglądacie bajkę po hiszpańsku, to jeśli ta bajka ma napisy, to super, jeśli nie ma, to spróbujcie je odpalić tam właśnie w zakładce z napisami. Przesłuchajcie sobie tą bajkę raz, bez niczego, po prostu przesłuchajcie sobie, żeby się osłuchać. Następnym razem przesłuchajcie zdanie, przepiszcie je do zeszytu, na kartkę, gdziekolwiek chcecie. Powtórzcie sobie to zdanie na głos, przetłumaczcie słowo po słowie. Nauka jest tak bardzo efektywna, ponieważ angażujemy większość zmysłów. Widzimy tekst, słyszymy tekst, wypowiadamy oraz przepisujemy, czyli angażujemy większość zmysłów, co skłania do tego, że po prostu ta nauka jest o wiele bardziej efektywna i naprawdę wynosimy z niej wiele. Możecie sobie wybierać jedną krótką bajkę na jeden dzień i po prostu robić tak codziennie, ponieważ ważna jest, słuchajcie, systematyka. Codziennie będziecie widzieli, że właśnie niektóre słowa i frazy Wam się powtarzają i dzięki temu po prostu będziecie zapamiętywać oraz uczyć się tego języka. Jest to naprawdę prosta metoda, która zdecydowanie podniesie Wasz poziom w danym języku na o wiele wyższy, dlatego jest to naprawdę warte uwagi. I jeśli szukacie więcej metod nauki języka obcego, to zapraszam do przejrzenia innych filmów na moim kanale oraz do subskrypcji, ponieważ znajduje się tu wiele porad językowych, jak i nie tylko. A ja dziękuję Wam wszystkim, kochani, za oglądanie. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa!